Idziem z tobą po zwycięstwo, po zwycięstwo, po tę krew i znój, po tę krew i znój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój.
Leopold Okulicki urodził się 12 listopada 1898 roku we wsi Bratucice. Jego ojciec Błażej nalegał, by syn skończył bocheńskie gimnazjum. Zapisał się do niego w 1910 roku dzięki pomocy stryja księdza, mając zdobyć wstępne przygotowanie do stanu kapłańskiego. Jednak te plany przekreślił wybuch I wojny światowej. Od maja 1913 roku należał do Związku Strzeleckiego. Rok później, w wieku 16 lat, zdał egzamin podoficerski. W szkole tej uczył się do lata 1915 roku. W październiku uciekł ze szkoły i wstąpił do III Pułku Piechoty Legionów Polskich, w którym pełnił służbę w pierwszym batalionie. Do Wojska Polskiego wstąpił w listopadzie 1918 roku jako oficer IV Pułku Piechoty Legionów. Razem z pułkiem brał udział w obronie Lwowa. Od maja 1919 roku walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, między innymi w rejonie Wołkowyska. Był kilkakrotnie ranny. Za odwagę na froncie został odznaczony Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari, wręczonym mu przez Józefa Piłsudskiego i trzykrotnie Krzyżem Walecznych. W nocy z 31 sierpnia na 1 września 1939 roku Okulicki pełnił służbę w sztabie głównym i zarządził alarm w związku z wybuchem wojny. Za obronę Warszawy 29 września 1939 roku odznaczony zostaje Złotym Krzyżem Orderu Virtuti Militari. W nocy z 21 na 22 maja 1944 roku, po uprzednim przeszkoleniu spadochronowym na kursie cichociemnych, zostaje zrzucony do kraju w ramach operacji lotniczej Weller-29 na lądowisku Kos koło Wierzbna. Po skoku bojowym nabrała mocy obowiązującej nominacja Okulickiego do stopnia generała brygady. Przyjmuje pseudonim Kobra.
19 stycznia 1945 roku na dworcu kolejowym w Częstochowie, chcąc pozbawić NKWD pretekstu do represji i na mocy instrukcji rządu z 16 listopada 1944 roku, wydaje rozkaz o rozwiązaniu Armii Krajowej, zwalniający żołnierzy z przysięgi, nakazujący żołnierzom AK, by dalszą pracę i działalność prowadzili w duchu odzyskania pełnej niepodległości, starając się być przewodnikami narodu, sugerując pozostanie w konspiracji. Po 1945 roku jego los pozostawał nieznany. W rezultacie w październiku 1955 i w 1956 władze ZSRR ogłosiły, iż Leopold Okulicki zmarł w więzieniu w Łubiance 24 grudnia 1946 roku na skutek ataku serca. Informacje dotyczące przyczyny śmierci kwestionują Adam Bień oraz Antoni Pajdak, także oskarżeni w procesie 16, twierdząc, iż Leopold Okulicki został zamordowany. Obaj słyszeli, jak został wyprowadzony z celi nr 62 na egzekucję w Wigilię 1946 roku. Na wniosek strony polskiej prokurator generalny w Warszawie w październiku 1989 roku kieruje pismo do Prokuratury Generalnej Związku Radzieckiego o postępowanie rehabilitacyjne w sprawie generała Okulickiego. Decyzją Plenum Sądu Najwyższego ZSRR z 19 kwietnia 1990 roku sprawa karna wobec byłego dowódcy Armii Krajowej, generała brygady Leopolda Okulickiego, zostaje umorzona z braku znamion przestępstwa w jego działaniach i w ten sposób zostaje zrehabilitowany po latach za haniebny proces. Po 1990 roku imieniem Leopolda Okulickiego nazwano plac w Bochni, a także ulice w wielu innych miastach Polski, m.in. w Ełku, Bydgoszczy, Bytomiu, Częstochowie, Koszalinie oraz szkoły, w tym 28. Szkoła Podstawowa imienia generała Leopolda Okulickiego we Wrocławiu.
Idziemy z tobą po zwycięstwo, po zwycięstwo, po tę krew i znój, po tę krew i znój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój.